Wyobraźcie sobie Państwo, że nagle tracicie wzrok, że po omacku musicie umyć się, ubrać, ugotować obiad i pójść do pracy. Jaki kłopot sprawia wysłanie prostego SMS-a albo maila, jeśli nie widzi się ani klawiatury, ani ekranu? Tylko w Polsce jest blisko 100 tysięcy osób niewidomych i ponad 300 tysięcy osób niedowidzących. Jak wygląda ich życie? Co jest dla nich najtrudniejsze i wreszcie na jaką pomoc mogą liczyć? O tym wszystkim postaramy się opowiedzieć.
W Laskach pojawiłem się w momencie swojego życia, w którym zaszło dużo zmian. Z powodu choroby straciłem swoją pracę i w rzeczywistości musiałem się odnaleźć na nowo. Musiałem na nowo na przykład nauczyć się, w jaki sposób należy przygotować kanapkę w nowej sytuacji wzrokowej. Tutaj także po raz pierwszy uczyłem się alfabetu Braille'a. Tutaj także byłem uczony, w jaki sposób posługiwać się białą laską i jak radzić sobie w przestrzeni, która już jest mniej wyraźna. Zostałem tutaj otoczony serdeczną pomocą. Ta atmosfera, jaka tutaj panowała, w sposób istotny pomogło mi w odnalezieniu się w świecie. Myślę, że najważniejsze jest to, że tutaj po raz pierwszy w nowej sytuacji życiowej otrzymałem pierwszą pracę, co pozwoliło na nowo uwierzyć we własne możliwości i w to, że można spełniać jakieś role życiowe, tak jak każdy inny człowiek.
Wesoły latem ty musisz być, wesoły przecież najmniejszy liść, wesołe drzewa, rzeczuga, staw, wesołe łąki i pośród.
Masz jakiś pomysł na książeczkę? Czy coś ci wymyślić?
Właśnie poproszę mi coś wybrać, bo że lepiej jak ktoś mi wybiera.
Dobrze. Zaraz ci coś, Ania, fajnego poszukam. Pewnie byś chciała takiego coś niedużego, prawda? O Krysię Bezimienną ci dam. To jest fajna książka, 690.
No, może być. Krysia bezimienna.
Bezimienna. Jaki numer, Jasiu? 609, o przepraszam, 691 tom.
Oj, nic się nie stało.
Popatrzę, jak tam jest z tym drukiem.
No tak. Ja tam może będę czekała.
A nie, jakby był, wydaje mi się, że jest dobry, wiesz, że sobie powinnaś poradzić, ale jakby były jakieś, wiesz, trudności, to mi powiedz, to wtedy coś innego ci dam, dobrze?
Myślę, że nie będzie żadnych trudności.
Trzymaj mocno. O, widzisz, jaka cienka?
No, ta nie jest gruba. No.
Elegancko.
To dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Do widzenia.
Do widzenia. Ja skończyłam tutaj technikum masażu w 91 roku, także to już zamierzchłe czasy. A potem byłam na stypendium w Stanach Zjednoczonych, na rocznym stypendium i przyjechałam, trochę popracowałam jako masażystka i zaczęłam się rozglądać za pracą w laskach. W 93 roku zaczęłam pracować w korekcie książek. No a potem przyszedł pomysł, żebym mogła z dziećmi pracować i wypożyczać książki i robić korektę. Także teraz robię i jedno, i drugie. Oni tu przychodzą, czasami pytają o doradzenie książki, czasami sami wiedzą dokładnie, co mają przeczytać. No i tak jak mówię, statystyka bywa różna, ale satysfakcja jest, ponieważ są tacy, którzy rzeczywiście chcą jeszcze czytać. A pan kończył u nas szkołę?
Nie, nie, bo jeszcze skończyłem szkołę jako osoba widząca. <clears throat> Natomiast tutaj pracowałem w dziale absolwentów przez jakiś czas.
Aha. Rozumiem.
Wesołe drzewa, rzeczułka staw, wesołe łąki i poszum traw, wesołą nutę jak łowca chwyć, z tą nutą w lato idź.
Już mamy tę książkę, tak?
Tak jest. 3 części, panie Tomku, 13 tomów.
Bardzo dziękuję.
Życzę miłej lektury.
Dziękuję uprzejmie.
Panie Tomku, ja przeglądam Ziemię, naszą planetę. No i prawda jest taka, że jedyne co mogę przeczytać, to tylko tytuł na okładce, pan pewnie więcej, ale tak naprawdę to chciałam spytać o to, jak bardzo zmienił się wizerunek osób niepełnosprawnych, niewidomych w ostatnich latach i czy nadal jest ten taki pokutujący stereotyp, że niewidomi mogą czytać braillem i robić szczotki w fabrykach.
Mhm. Znaczy, całe szczęście ten obraz osoby niewidomej zmienia się. Te osoby, które wykonują szczotki, też są potrzebne. Niemniej dzięki technizacji naszego życia osoby niewidzące mogą wykonywać też inne czynności. To są też świetni informatycy. To są osoby, które angażują się w medycynę. Tutaj <laughs> mówimy o masażu leczniczym i naprawdę także absolwenci lasek są to znakomici terapeuci, którzy pomagają osobom zwyczajnie cierpiącym. Także ten wizerunek zmienia się. Powiem też tak, dzięki prowadzonym kampaniom społecznym które są obecne w mediach, a dzięki temu osoby niepełnosprawne, w tym osoby niewidome, są także obecne w mediach i ten wizerunek na całe szczęście jest to wizerunek bardzo pozytywny.
Fajnie, że jesteście z programu drugiego, to miałbym taką prośbę, żebyście podziękowali szefowi programu drugiego za Pinokia Roberto Benigniego. Jakby mógł, to by więcej puścił takich fajnych właśnie bajek czasami dla dzieci. Bo chociaż ja jestem dorosły, to mam jednak duch dziecka i jak będę, tak sobie marzę, że jak będę dziadkiem, mam nadzieję, że będę miał wnuczkę, to będę jej opowiadał wieczorami bajki na dobranoc.
Przychodzę na te zajęcia z dwóch powodów. Po pierwsze, śpiew jest dla mnie oderwaniem się od rzeczywistości i sposobem na wyrażenie swoich uczuć. A po drugie, już od najwcześniejszego dzieciństwa zastanawiałam się nad tym, jak ci ludzie w tym chórze, tyle głosów tam jest, jak oni się mogą zgrać.
Uczęszczam tutaj na chór do pani Martyny z kilku powodów. Po pierwsze, że ten śpiew no to jest przyjemność, a tak poza tym to przydałbym się kiedyś, żebym mógł grać i śpiewać jako organista w kościele.
Radość goni się latem jak złotą pszczołę, bo radość śpiewa się latem wesoło, śpiewa się latem wesoło, śpiewa się latem wesoło.
Prowadzę chór. Daje mi to dużą satysfakcję. I liczy się tylko to, że jest muzyka, że śpiewamy, że uczymy się nowych utworów, że możemy później gdzieś wystąpić. No i radość z tej muzyki. Tak sobie myślę, że bez radości z grania, ze śpiewania to w ogóle nie warto się tym zajmować. I staram się jakoś właśnie tą moją radością, tą moją pasją do muzyki zarazić moich uczniów. Raz, dwa, trzy, raz, dwa i...
W 2003 roku w ramach kampanii Czy naprawdę jesteśmy inni pojawił się spot z osobą niewidomą, tatą czytającym bajkę dziecku Braillem na dobranoc. Wzbudziła głębokie emocje, ponieważ przychodziły listy, kiedy dzieci pisały, albo dorośli bardziej, że chcieliby mieć takiego tatę, bo im ojciec nigdy nie przeczytał żadnej bajki. Czy to jest właściwy kierunek budowania nowego wizerunku osoby niewidomej?
Moim zdaniem tak, ponieważ ta sytuacja, a ten spot pokazuje tatę niewidzącego w bardzo naturalny sposób, bo tak naprawdę tata niewidzący w niczym nie różni się od taty widzącego, tak? Od taty sprawnego.
Ta sytuacja jedynie wskazuje też na to, że wzór ojca jest także <laughs> ujęty w osobie niepełnosprawnej.
Co powinniśmy jeszcze zrobić, żeby wizerunek osoby niepełnosprawnej, osoby niewidomej stawał się coraz bardziej pozytywny?
Myślę tak, że tutaj najważniejszy jest stosunek społeczeństwa do osób niepełnosprawnych. I ten proces naprawdę będzie długotrwały i społeczeństwo zmienia się stosunkowo powoli. Niemniej, tak jak tutaj wspomnieliśmy, widzimy, że te zmiany zachodzą. Natomiast myślę, że sedno tkwi w działaniach medialnych, w zaangażowaniu mediów, w pokazywaniu tak naprawdę normalności osób niepełnosprawnych.
To jest bardzo ciekawe, bo na przykład jak mnie nie było i był zespół, który liczył 10 osób, Damian rozstawia statywy, podłącza ich, robi im korekcje, ustawia. Nie wiem, jak on to robi po prostu. Ale co jeszcze ciekawe, jak jedziemy razem samochodem, Damian mówi: Wojtek, skręć w prawo, skręć w lewo, tutaj masz po prawej McDonalda. No, ja już się przyzwyczaiłem do tego. No. Na początku myślałem, że on mnie oszukuje, że on widzi, no. Bo to jest niemożliwe. No, fenomenalny człowiek.
Cześć.
Niesamowity. Nie znam drugiej takiej osoby po prostu.
Zrobiłem ci ten wyciąg z miksu, zgrałem.
Wszyscy bardzo i w dużym stopniu polegamy na Damianie, bo nie wiem, czy koledzy już to wspominali, ale pewnie nie. Ważniejsze jest nie to, co Damian widzi, tylko to, co Damian słyszy. No i dla mnie Damian jest przede wszystkim chyba takim, no nie chcę mówić przewodnikiem, prawda? Ale powiem krótko. Damian zaproponował mi, żebym brał udział w tym zespole, w tym projekcie, żebym był tutaj wokalistą, żebym tutaj śpiewał piosenki. No i ja się w tym fantastycznie odnajduję z jednej prostej przyczyny. Dlatego, że Damian, wizja Damiana muzyczna, to jest coś zupełnie nowego, czego jeszcze w Polsce nie było. Do tej pory nikt takiej muzyki nie robi.
To jest zespół, w którym Damian pełni funkcję lidera takiego muzycznego i kompozytora głównego. Natomiast ja tutaj bardziej ogarniam jakby kwestie organizacyjne i jakby koncepcję. Ta współpraca i ta przyjaźń trwa już dłuższy czas i mam nadzieję jak najdłużej.
Damian jest w ogóle tak wesołym człowiekiem, który tak pozytywnie wszystkich dookoła nastawia. Nie chcę tam mu kadzić <laughs> ani nic, ale po prostu każdy człowiek, który go pozna, po prostu w szoku jest. No, jak można być tak... No, nie, w ogóle nie odczuwam, że Damian na przykład nie widzi w codziennym życiu czy coś. On funkcjonuje normalnie, porusza się, jeździ autobusami. Normalnie spotykamy się, piszemy maile, SMS-y, normalna, tak jak po prostu zapominam po prostu o tym, że Damian nie widzi.
O, tak sobie pograłem.
Damian jest niezwykle utalentowanym kompozytorem i oprócz tego, że jest pianistą, to ma naprawdę nieprawdopodobną głowę do aranżacji, do ustalania właśnie tego, kto zagra jaką partię.
Musi być tak. Musi być tak, albo Krzysiek musisz w ogóle, wiesz, wyjść głośniej, dużo głośniej, bo solo, wiesz, musimy wiedzieć, że na pewno grasz to solo.
Mamy naprawdę duży skład i potężne brzmienie, prawda? Saksofon, są instrumenty perkusyjne. Liczymy na to, że w bardzo krótkim czasie zrobimy materiał na płytę i trasy, koncerty, wiadomo.
No cóż, muzyka to jest kolejny etap w moim życiu, tak można powiedzieć, dlatego że kiedyś trenowałem, jeszcze trenuję w zasadzie pływanie, ale to, co chciałem osiągnąć, już osiągnąłem, czyli medal na Paraolimpiadzie w Pekinie, srebro na 100 metrów stylem grzbietowym i to był mój cel, można powiedzieć, życiowy, dlatego że od wielu lat przygotowywałem się do tego wydarzenia i no i cóż, Pekin minął, teraz trzeba robić coś innego. Ja bardzo, bardzo chcę pójść w muzykę i zostać już w tym temacie i mam nadzieję, że zespół, w którym gram, zresztą nie jeden, ale akurat ten ma wyjątkowy potencjał i myślę, że jeszcze o tym zespole Państwo usłyszycie. Mam taką nadzieję, że pojawimy się gdzieś o nas będzie słychać.
Program Komputer dla Homera działa od ponad 10 lat. Proszę nam powiedzieć, ile osób skorzystało z tego programu?
Do tej pory, począwszy od roku 1999 do 2009, skorzystało ponad 43 tysiące osób z dysfunkcją wzroku. Ważne jest pokrywanie kosztów szkolenia. Ponad 8 tysięcy osób w tym czasie zostało przeszkolonych. Najczęściej startowały z poziomu zerowego.
Starałem się o komputer w momencie, kiedy się zdecydowałem na podjęcie studiów. No i w tym samym roku i udało mi się dostać komputer i dostać się na studia. Więc praktycznie w tej chwili bez komputera nie ma studiowania, nie ma nauki. Znaczy właśnie z Moniką poznaliśmy się w momencie, kiedy jechaliśmy razem na egzamin. Znaczy poznaliśmy, no znaliśmy się wcześniej, wiadomo. No między innymi ten komputer nas połączył, bo przychodziła mi pomagać skanować, pomagała, przewracała strony. Przez to w sumie też moja znajomość z Moniką jakoś się zacieśniła, później się pojawiła sympatia. No i w tej chwili no, jesteśmy narzeczonymi.
Pomoc, jaka jest oferowana przez PFRON, trafia wprost do człowieka. Przekłada się na konkrety, które pomagają osobom w codziennym życiu, w tym także i mnie, bo jestem pracownikiem tej instytucji, także pracownikiem niepełnosprawnym, także pracownikiem z dużymi problemami wzroku. I teraz może powiem, jaka jest to pomoc, bo tutaj mówimy o pomocy w zakupie sprzętu komputerowego. Popularnie jest to nazywany program Komputer dla Homera i wspiera w zakupie sprzętu specjalistycznego, sprzętu brajlowskiego, sprzętu lektorskiego dla tych osób, które samodzielnie nie mogą czytać lub nie mogą korzystać ze sprzętu komputerowego, tak jak osoba, która widzi.
Poskanuję sobie książkę do pracy magisterskiej, właśnie piszę o spółdzielczości, ogólnym spojrzeniu na spółdzielczość w Polsce. Trzeba teraz, muszę skończyć, no i będę starał się jak najszybciej obronić i zobaczyć, co dalej. No, będę szukał jakiejś pracy. Mam nadzieję, że uda mi się jakoś coś znaleźć poprzez uczelnię, przez biuro karier na uczelni. Tam jest szereg właśnie ciekawych czasami propozycji.
Proszę.
Cześć, Tadzia.
O, cześć Grześpol, ale cię dawno nie było.
No, jakoś tak magisterka i tak dalej.
A, czyli dużo obowiązków.
Cześć, piątka.
Już, już, Grześpol, już się witam z tobą. Witam, witam serdecznie.
Cześć, cześć. No, zresztą sam wiesz, jak to z magisterką. Zastanawiam się, co potem.
Aha.
Nie wiesz nic ciekawego? Nie masz żadnej ciekawej myśli?
A no Grześpol, to muszę ci powiedzieć, że być może coś się uda w zakresie, jeśli chodzi o pomoc dla naszych niepełnosprawnych studentów. Być może uda nam się uruchomić pewne bądź to staże, bądź to szkolenia z zakresu aktywnego poszukiwania pracy dla osób niepełnosprawnych i chcemy wysłać 40 osób na takie szkolenia. Mam nadzieję, że do tego terminu się obronisz. No i może uda się wysłać cię na jakieś takie pięciodniowe szkolenie.
Nie no, spokojnie.
Być może tu, być może ono nawet będzie wyjazdowe. Ale jeśli by ten pomysł nie ruszył, to tak naprawdę odesłałbym cię do biura karier. Oni jakiś czas temu robili, wiesz, taki projekt aktywnie na rynku pracy i w tym projekcie wiem, że jakieś staże zapisali do studentów, tylko wiesz, tam trzeba się zgłosić dość szybko po obronie, bo oni na staż mogą wysłać do pół roku od ukończenia studiów.
Dobra.
No, to trzymaj się.
No hej.
No, trzymaj się, Grześpol, wszystkiego dobrego. Muszę się pochwalić, że należę też do grona tych, którzy ukończyli studia na Uniwersytecie Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie. To było w roku 2008. Była obrona pracy magisterskiej. No, Grzegorz tutaj też jako mój kolega, praktycznie możemy go już uznać za absolwenta. I jeszcze jedna osoba już jakiś czas temu kończyła chyba studia nawet w momencie, kiedy mnie jeszcze nie było tutaj na uniwersytecie. A obecnie studiuje 6 osób na uczelni, także myślę, że tendencja jest rozwojowa i mam nadzieję tylko, że następne osoby niewidome również przyjdą na naszą uczelnię, szczególnie, że jeśli uda nam się zrealizować nasze projekty unijne, to planujemy, żeby w ramach tych projektów powstało studio radiowe dostosowane do potrzeb osób niewidomych, ale to zobaczymy, co przyszłość pokaże.
Chodź, Damian. Dobrze, dzisiaj dla ciebie i dla twoich kolegów z zespołu przygotujemy szatańskie danie. Będzie to kuchnia meksykańska połączona z aromatem ziół z kuchni włoskiej, ale z drugiej strony bardzo zdrowe, z tego względu, że będzie to marynowana pierś z kurczaka. Na początek musimy zamarynować kurczaka. Po prawej stronie noże, a jeszcze bardziej po prawej, na samym rogu stołu, to jest łyżka plastikowa do sosu. Obok są teraz, masz pod ręką, metalowe. Marynujemy w oliwie. Ja poleję mięso oliwą. O, okej.
To może ja tutaj...
A ty posyp przyprawami, tymi, które ci dawałem do wąchania. Dobrze, bardzo dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Jeszcze, jeszcze, nie żałuj.
Teraz zobacz, jak pięknie pachnie. Okej, teraz patelnia. Tak jak ci mówiłem, łyżka do mieszania.
Woda, dzięki.
I ty mi się tu przydasz.
Wrzucisz? Czy ja mam wrzucić?
Nie, wiesz co zrobimy? Ty stań sobie teraz po lewej stronie.
Dobra.
Podkręć mi trochę tam power pod patelnią.
Okej.
Tu jest patelnia i tu jest kuchenka. O, doskonale.
Powiedz mi, do którego momentu.
Stop. 2000 wystarczy nam, bo troszeczkę się pobawimy. Nie dużo oliwy z oliwek, bo mówiliśmy, że będziemy gotować dla kolegów zdrowo. Ale zwracasz uwagę na to, co jesz, jak się odżywiasz i tak dalej.
Tak się złożyło, że jeszcze zajmuję się sportem trochę, więc jak jestem na obozach, to rzeczywiście no, odżywiamy się, pływam.
To znaczy, co robisz jeszcze?
Trenuję pływanie.
Pływasz, grasz.
Tak.
Znajdujesz na to wszystko czas?
Tak, i staram się łączyć. No podobno najmniej czasu mamy wtedy, gdy mamy go za dużo, tak?
Dobre.
Dobra.
Nalej trochę oliwy na patelnię.
Aha, ile?
Lej.
Dobra.
Miska. Widelec.
Dobra.
I poukładaj kurczaki na patelni. Da się tak, jeszcze jest, o, idealnie miejsce.
Jest miejsce.
Idealnie.
O, jest, świetnie. Dobra, oddaję ten, wiem gdzie to ustawić.
Przed siebie, tak.
Przed siebie, dobra.
O. Wielokrotnie gotowałem z osobami, które widać tu i tam, a nie mają tyle w sobie pasji, tyle zadowolenia z życia, co ty. Po tym całym naszym wspólnym gotowaniu będziesz mi musiał przyrzec, że jak twoi koledzy cię odwiedzą w domu, poza słuchaniem muzyki, graniem i piciem może nie tylko wody mineralnej, coś im ugotujesz i powiesz, słuchajcie, ja wam zrobię takie danie.
<laughs> To coś się gotuje, tak? Do roboty.
Do roboty, kurczak nam się kończy.
No to teraz mała niespodzianka.
O.
Zawiąż sobie oczy i zobaczymy, jak się będziesz poruszał z zawiązanymi oczami w kuchni.
Czyli ja w swoim świecie.
No, powiedzmy, że w moim świecie nie do końca to tak będzie idealnie tak samo, bo jestem przyzwyczajony, a ty nie.
Aha. Mhm.
Trochę są szanse nierówne w tym momencie, ale powalcz, zobaczymy.
No, czekaj.
Może się coś uda. Nie spalić.
Zaczekaj. Jest kurczaczek. Okej. Okej, dobrze. Tu mamy półmisek. Nie ten. Ja chcę duży półmisek. Okej. Dobrze. I O, i tu miałem gdzieś choinka. O, jest. Nateczka. O. I bym chciał teraz, o, tu położę, bo tu chyba jest jogurt. Proszę Państwa, i na tak przygotowane danie zaprasza Damian i Robert. Zgadza się?
Zgadza się, zgadza się, zapraszam.
Słuchaj, pod nosem mamy to teraz, wąchamy. Pachnie pięknie.